Prawda, że aktualne? A piosenka ma już 20 lat, słuchajcie. Mamy takiego fajnego ministra obrony narodowej, o którym też już piszą piosenki, słuchajcie. W ramach kolejnego przerywnika Big Cyc.
Kto w lodówce trzyma nową bombę z klocków atomową? Kto doradców ma z przedszkola? Kogo prezes Antoś woła? A kto oczy ma taliba? Kto na pomoc Marsjan wzywa? Kto obrabia biura NATO? Komu wszystko pachnie zdradą? Kto w Smoleńsku tropił brzozę? Śledza twardy zgryzał orzech. Kto ekspertów dobrał z cyrku i hipotez miał bez liku? Kto w Gaśnicach znalazł bombę, by rozpuścił wodociągiem? Kto opierał się na znawcach, co się znali na latawcach? Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni. Antek z całym światem walczy, już mu Rosja nie wystarczy. On napadnie dziś na Szwecję, zgubi Madryt, kopnie Grecję. Zrobi przewrót w Ameryce, piekło czyste w Kostaryce. A Wulkan powie ziemię, ty napadnij sam na siebie. Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni Antoni, wzywa do broni Antoni, ojczyznę obroni.
3 grudnia i na każdej kolejnej manifestacji, każdej dosłownie, był z nami taki facet, który na pierwszy rzut oka wygląda jak skrzyżowanie Dumbledora z Kloszardem. A jest to współprzewodniczący Partii Zielonych w Polsce, Marek Kosakowski. Witam cię, Marku, dziękuję. Bardzo dziękuję za to, że zawsze byłeś i że jesteś z nami nadal. Jeżeli masz ochotę, zapraszam, powiedz parę słów.
No chciałem przede wszystkim powiedzieć... Dzień dobry. No chciałem przede wszystkim powiedzieć, że byłem tutaj 3 grudnia i o dziwo byłem pod partyjnymi flagami, bo wtedy jeszcze Komitet Obrony Demokracji nie wpadł, że powinien, prawda, się trzymać z dala od partii aż tak. No ale potem bywało różnie, w tej chwili współpracujemy w koalicji Wolność, Równość, Demokracja. Ale rzeczywiście było wtedy zimno, było wtedy bardzo nas mało i też miałem wtedy okazję zabrać głos. Także bardzo mi miło, pozdrawiam wszystkich, jest nas tu niewiele, ale będziemy tu przychodzić i moja partia będzie zawsze z Komitetem Obrony Demokracji. Dziękuję bardzo.
Kochani, już wtedy zdarzało nam się śpiewać taką piosenkę, która moim zdaniem prawie jak hymn nasz powinna brzmieć i brzmi. Piosenkę o tym, że warto mieć nadzieję, że musimy mieć nadzieję, że musimy mieć siłę, że musimy mieć odwagę do tego, co robimy. Bo nie możemy się poddać. Bo musimy stać tutaj i pilnować tego, żeby nasza ojczyzna nie staczała się coraz bardziej. I żeby mieć na to siłę, musimy mieć odwagę i mieć nadzieję. Nie traćmy nadziei.
Jesteś na liście. Co dzień spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz te nie zło.
W duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichomanią, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Proszę Państwa, pozwolę sobie, bo Mateusz już podobno idzie i zaraz dojdzie, ale zanim to nastąpi, to pozwolę sobie opowiedzieć Wam pewną historię. Otóż Raz, dwa, o. 4 miesiące temu w Suwałkach miała miejsce tak zwane miało miejsce otwarcie wystawy poświęconej panu generałowi Andersowi, które de facto faktycznie miało miejsce miesiąc wcześniej, no ale jako że była rok wcześniej, przepraszam, ale jako że była kampania wyborcza pani Anders w okręgu 59, no to trzeba było otworzyć po raz drugi, no bo wiadomo po co otwierać zamknięte, skoro można otworzyć otwarte, prawda? Kilka osób, w tym kilka z Komitetu Obrony Demokracji, oburzonych tym wykorzystywaniem muzeum i wystawy do prowadzenia wiecu wyborczego, wyraziło swój sprzeciw. To nie byli tylko kodowcy, to byli też mieszkańcy okolicznych miast całego okręgu, ale byli tam też kodowcy. I ciekawa sprawa, policji się to nie spodobało, prokuraturze jeszcze mniej. Wiadomo, kto rządzi i policją, i prokuraturą w tym kraju. Błaszczak i Zerro, znaczy Ziobro i Błaszczak. No i tak się dziwnie składa, że 19 bieżącego miesiąca nasi koledzy, września, przepraszam, nasi koledzy zostali zawezwani do sądu i będą odpowiadać z paragrafu 51 ustęp 1 kodeksu wykroczeń. Pewnie ich za to nie wsadzą, ale byłoby fajnie, gdybyśmy mówili o tym głośno, gdybyśmy piętnowali polityczne procesy, które się w tym kraju zaczynają. W związku z tym przypomnijmy prokuraturze i przypomnijmy panu Ziobrze, że takie numery nie przejdą, prawda? Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny sędzia! Wolna Polska!
Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny sędzia! Wolna!